Co ja znowu głupiego dzisiaj wymyśliłem, jejku. Pogoda taka. Hej, tu Mateusz. Dzisiaj zapraszam Was na podwójny unboxing. Mam dwie paczki z Revolution Race, natomiast one różnią się od siebie. Tradycyjny foliopak wysłany z Revolution Race D H L-em i taka nowość. Paczka wysłana z magazynów Allegro. Sprzedawcą jest Revolution Race. Paczuszkę w odróżnieniu od tego foliopaku można zamówić do paczkomatu InPost. Do tej pory w ten sposób nie zamawiałem. Zawsze przywoził to kurier D H L-u, wysyłany było z zagranicy. Natomiast tutaj mam po prostu paczuchę już faktycznie wysyłaną z Polski do paczkomatu InPost. Także zobaczymy też, jak te ciuchy wyglądają w opakowaniu takim wysyłanym z Revolution Race bezpośrednio, no i z magazynów Allegro, czy będą też tak samo zapakowane. Jestem bardzo ciekaw. Zaczniemy sobie od tego foliopaku, ponieważ tutaj jest rzecz, na której bardziej mi zależy, <laughs> także to będzie jako pierwsze. Od razu podejdę bliżej. Pierwsza rzecz to jest czapeczka. Bardzo fajna czape-, czapeczka na taką e, zimę, jaką mamy teraz. E, od razu widać, że kolory są dużo fajniejsze w rzeczywistości, w realu, niż na tych zdjęciach, które oczywiście już Wam tutaj wstawiam. E, tej czapeczki nie otwieram, ponieważ ona jest do wygrania w konkursie na Instagramie. Niedługo się szczegóły jakieś pojawią. Tutaj jest bluza. Po raz pierwszy coś niezielonego, także zaraz to sobie rozpakujemy. Więc tak, bluza, którą kupiłem, w nazwie jest bardzo podobna do tego, co mam dzisiaj na sobie. Zaraz zobaczycie. Bluza nazywa się Tornado Hoodie. Hoodie, czyli coś z kapturem. To za chwilkę rozpakujemy, tylko ja pomału zacznę się rozbierać. Powinno być ok. A więc tak, bluza, którą mam na sobie, to jest taki polar, to się nazywa Runo, czyli fleece, a dokładnie Tornado Fleece. I ta bluza właśnie nazwą Jest zbliżona do tego, bo to jest Tornado Hoodie. Także sobie to porównamy. Tak samo jest to melanż, tak samo ta struktura jest identyczna, jest tutaj inny kolor. Jeśli się nie mylę, to kolor był mustard, dokładnie, musztardowy. Do tej pory brałem większość rzeczy zielonych, także muszę się trochę pośpieszyć, bo pogoda jest naprawdę nieciekawa, a dodatkowo jeszcze wzmaga się wiatr, także nie przedłużając, jedziemy z tym. A więc mamy tu coś takiego, bardzo mi się już podoba. Na zdjęciach w sklepie wyglądało trochę mniej ciekawie, przez co moja żona mówiła, nie kupuj tego. <laughs> Oczywiście zrobiłem jej na złość i kupiłem. Teraz patrzę, jakie różnice są i na pierwszy już rzut idą kieszenie tutaj na klatce piersiowej. Tutaj w tej bluzie mam jedną kieszonkę, tutaj są dwie. Także to jest na plus. Jest oczywiście kaptur. Zaraz zobaczymy rękawy. O, rękawy są już zupełnie inne. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, rękaw jest tutaj taki z softshellu i on nie ma otworków, nie ma dziurek. Natomiast tu, już też Wam pokażę, zobaczcie, tu jest troszkę inny materiał i taki bardziej miękki. To jest typowy softshell, czyli coś mamy takiego ala kurtkowy taki materiał. A tu jest taki materiał do bluzy, przyjemny, delikatny i tu jest dziurka. To już pokazywałem, <laughs> żeby łatwiej było zakładać anoraka. Także nie jest to taka sama bluza z doszytym kapturem, tylko mamy tutaj coś zupełnie innego. Dlatego też nazwa jest, jest zbliżona, myślę, przez to, że tutaj faktura jest taka, bo zobaczcie, jak to wygląda. Tak? I tutaj jest identycznie taki melanż. A ja melanże bardzo lubię. Jak byłem młodszy, lubiłem trochę bardziej. W każdym bądź razie zakładam, zakładam, bo mówię, zanim mnie tu zasypię. To musi być faktycznie ekspresowy unboxing i przymiarka. Mikrofon na bok. Nie mam za bardzo gdzie tych ciuchów tutaj dawać, ale jakoś damy radę. Tego kołnierza polarowego nawet nie ściągam, nie ma mowy. Wiem, że mikrofon zostawiłem, więc tak, kołnierza polarowego nie ściągam, nie ma mowy. Teraz szybko tu się wpinamy. Dobra.
Teraz tak, jeśli chodzi o te ciuchy Revolution Race, to zawsze wielką zagadką, wielką niewiadomą są oczywiście rozmiary. Ja do tej pory wszystko kupuję w M C i w tej chwili też jest M K. Przypomnę, metr siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć kilo około wagi i ta M K jest na mnie dobra. Bluza, którą miałem przed chwilą na sobie, czyli Tornado Fleece, ona, ja troszkę narzekałem, że ona jest ciut za krótka, minimalnie. I w tej jest identycznie. Przód jest dodatkowo jeszcze trochę krótszy niż tył, także tył może jest ok, natomiast tu z przodu troszkę mi brakuje, trochę jakby tutaj dwa centymetry było dłużej, to bym był bardziej zadowolony, ale rękawy są idealne. Rękawy są naprawdę no takie, że, że jak tylko mógłbym sobie wymarzyć. Także ta długość byłaby, mówię, trochę jakby był dłuższy, to byłoby fajniej, ale nie jest tak do końca bardzo źle, ponieważ spodnie z Revolution Race, na przykład te G P Pro, one są bardzo wysokie, bardzo tutaj wysoko nachodzą na plecy, można je jeszcze troszkę wyżej tutaj paskiem ścisnąć. Także w połączeniu z tą bluzą nie ma opcji, żeby mi plecy marzły, także jest, jest bardzo fajnie. I teraz chwila prawdy, czyli zakładanie kaptura. Zobaczymy. O kurde, przyjemnie jest. Też jest bardzo fajne dopasowanie. Ten kaptur nie nachodzi mi tutaj na, na oczy, tylko jest ok, optymalnie widzę wszystko. Mówię, rękawy na długość idealnie, jest po prostu super. Fajnie, fajnie, że tutaj jest właśnie ten soft shell wszyty. Tu jest napis Revolution Race, dodatkowo jeszcze tak wyszyty w materiale, fajnie to wygląda. Także kolorystycznie też bardzo mi się podoba. No mówię, tutaj już dodatkowo jeszcze na zdjęciach wrzucam, jak to wygląda na stronie sklepu. Elegancko, naprawdę fajna bluza. A ściągnę ten kołnierzyk na momencik. Zapniemy sobie pod szyję. Upsa. A, najpierw kaptur. Ciach i ciach. Dobra. Yy, kieszenie. Druga różnica to kieszonki. Zaraz Wam pokażę. W tamtej bluzie kieszonki są niezapinane. Yy, tutaj są zameczki. Kieszonki są standardowe, nie jakieś takie super płytkie czy głębokie. Taki standard, yy, ale są na zamki. To też jest duży plus.
Powiem tak, teraz w samej bluzie z kapturem fajnie się czuję. Wiadomo, że jak ona trochę już namoknie, bo cały czas tym śniegiem tutaj tak sypie, to w którymś momencie komfort termiczny mocno by spadł, ale w tej chwili jest, jest fajnie, jest bardzo przyjemnie. Szczerze powiedziawszy, to ja już chyba nawet nie będę się przebierał, tylko po prostu zostanę sobie w tej bluzie. I teraz jeszcze Wam pokażę te kieszenie. Tutaj kieszonki są bez zameczków. Tutaj jest zamek błyskawiczny. Fajnie to chodzi. Nic się nie zacina. No mówię, ciutkę jakby tutaj były dwa centymetry, trzy centymetry. Czułbym się lepiej. Natomiast jeszcze jak założę na to anoraka, to anoraka mam już później do kolan, także to już nie ma problemu. Jest świetna, jest ciepła, jest przyjemna. Założyłem i od razu czuję po prostu, że to jest to, tak? Nie będziemy nic odsyłać, nie będziemy nic tutaj zmieniać. Yy, bardzo dobrze się w tej bluzie po prostu czuję. Tylko sobie odetniemy. Sorry, dobra. Tak wygląda metka. No nic ciekawego tutaj na metce nie zobaczycie, ale, ale jest kod kreskowy i jest, yy, no właśnie, tutaj mamy nazwę oraz kolor, ale ta nazwa nie zawsze pojawia się na metkach Revolution Race. Yy, co ciekawe, zaraz sprawdzimy jeszcze, czy tutaj na metkach jest kolor, kolor, czy tutaj na metkach jest język polski, bo do tej pory tak było. Już sprawdzamy. Tu, tu, tu. Ok, jest po polsku. Jest po polsku napisane, że warstwa zewnętrzna sto procent poliester, warstwa zewnętrzna dwa poliester, elastan, nie stosować płynu do płukania tkanin i tak dalej. Także metka w języku polskim, duży plus, naprawdę wciąż za to, mówię, będę dawał zawsze dodatkowo jedną gwiazdkę, nawet gdyby coś było dziadowskiego, to za to, że Revolution Race traktuje Polaków poważnie jako kupujących, to za to zawsze gwiazdka jest do przodu. Dobra, teraz sobie przechodzimy do paczki, która przyjechała z magazynu Allegro. Sprzedawcą jest w dalszym ciągu Revolution Race. Natomiast no właśnie, mówię, tu jest ta różnica najważniejsza, że to przyjechało do paczkomatu.
Do paczkomatu InPost, ponieważ foliopaki, które Revolution Race wysyła, one zawsze wysyłane są D H L-em i możliwe, że jest tam wybór punktu odbioru, czyli paczkomat D H L-u, nie sprawdzałem. Natomiast mi ją zawsze, po prostu te paczki mi zawsze przywozi kurier na adres. A tutaj mamy InPost, paczkomat. Dla niektórych może być to istotne, może być to ważne. No i tak samo ewentualny zwrot nie będzie się odbywał już na zasadach D H L-u i odsyłanie za granicę, tylko wraca to do magazynu Allegro z powrotem, także też taka uproszczona, myślę, procedura, nie? To co, otwieramy. Tutaj będzie temat prostszy o wiele. Muszę uważać, bo ten nóż jest tak ostry, że czasem coś się zdarzy ciachnąć. Tu jest temat prostszy o tyle, że są tu spodnie mojej żony. Nie wiem, czy zaakceptuję któryś z wariantów, bo tu są dwie pary tych spodni. Natomiast ja kupiłem jej spodnie, sam wybrałem. Sam wybrałem model i kupiłem dwa kolory, bo oczywiście będzie z tym największy problem, który kolor bardziej pasuje, nie? Ale rozpakujemy sobie, pokażę, bo może być tak, że są panie, które chciałyby zobaczyć, jak to wygląda. Mam wrażenie, że był tutaj już jakiś przepakunek. Pokażę Wam dlaczego. I to zarówno w tym jednym i w drugim wariancie. Zobaczcie. Tutaj jest folia, to jest zapakowane w folię, niby tak jak w Revolution Race, ale to nie jest ta folia. To jest taka folia, e, słyszycie zresztą, jak to szeleści. Tu jest taka, taka zupełnie inna folia, e, bym powiedział chińska, e, a tu jest folia typowa dla Revolution Race. Jest nawet tutaj napis, jest logo, czyli wiadomo, że to jest oryginalny woreczek. E, natomiast on też był przepakowywany i tu jest zaklejone taśmą klejącą. Także to są jakieś takie ciuchy, które no już ktoś wcześniej wyciągał, tak? Te, które przyjeżdżają w tych foliopakach wysyłane D H L-em, to nie zdarzyło mi się jeszcze nigdy, żeby właśnie w ten sposób coś było spakowane. Nie mówię, że to jest jakiś niewartościowy towar, czy, czy jakiś zwrot, nie wiem, ale zaraz zobaczymy po wyciągnięciu, jakie są różnice, ponieważ już trochę tych paczek przerobiłem. To są spodnie, które się nazywają G P. Tutaj mamy, no, G P Pants powiedzmy. Natomiast to jest wariant kobiecy i on będzie się różnił na pewno właśnie tutaj napisem na metce. Jak kupujecie gdzieś tam może jakieś z O L X, to zawsze tą metkę trzeba sprawdzić, ponieważ te nazwy się powielają i spodnie nazywają się tak samo męskie i damskie, natomiast właśnie na metce będzie tutaj jest ostrość, nie wiem czy łapie, bo mi chyba twarz wychwytuje. Mamy Women's, rozmiar X S. Spodnie wyglądają jak, jak nowe, nieużywane, w sensie, że nikt ich nie ruszał wcześniej. Chociaż tutaj jakieś takie włosy, nie wiem, ktoś miał białego kota w domu. No trochę tak to wygląda, ale widać, że jest wszystko w porządku. I tutaj na tych zakończeniach są te papierki. Ja już to już kilka razy pokazywałem, omawialiśmy to, że właśnie wszystkie zamki mają takie, o tutaj tak samo, takie końcóweczki owinięte, owinięte w papierki. Także spodnie bardzo ładne, jeśli chodzi o kolor, taki turkus, bardzo mi się to podoba. Spodnie o oznaczeniu G P, bez dopisku Pro, nie mają tutaj kieszeni na zamek, tak jak ja mam tutaj, tylko właśnie są klapki, takie typowe bojówki, nie? Gdyby były Pro, to mieli, byłyby tutaj kieszenie na zamek, ale jednocześnie w spodniach te nie są Pro, więc nie mają tych dodatkowych tutaj takich wywietrzników, które są tutaj. Ale właśnie jest kieszeń na taką klapkę i jest mała dodatkowa kieszonka. To są takie różnice podstawowe, czyli spodnie z dopiskiem Pro. Wszędzie są kieszenie na zamki błyskawiczne. Dodatkowo jest tutaj właśnie wywietrznik taki otwierany na jednej, na drugiej nogawce. Ale w spodniach bez dopisku Pro są te kieszenie bojówki standardowe, które mi znowuż bardziej się podobają. Także mam zarówno takie i takie spodnie. Jest kieszonka z tyłu, również jest zameczek zabezpieczony papierkiem. Bardzo fajne spodnie, bardzo ładne spodnie, natomiast nie wiem, czy nie przestrzeliłem z rozmiarem, bo spodnie nie wydają się jakieś zbytnio duże, trochę wyglądają jak dziecięce. Zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy będą pasowały, ale kolor jest po prostu bardzo ładny. No i to tutaj jeszcze powiem, że te spodnie nazywają się R V R C G P Pants Woman, kolor Diesel Blue. Diesel Blue. Tutaj było przepakowanie, worek jest nieoryginalny, to na sto procent. Natomiast spodnie to jest ten sam model dokładnie.
Model spodni R V R C G P Pants Women, kolor Jet Black. Jet Black. I one, co ciekawe, oprócz tego, że w nazwie mają black, to one mają tutaj właśnie taką szarość, taki grafit. Bardzo fajnie to wygląda i jedne i drugie są po prostu bardzo ładne. Widać, że też że te spodnie są nieużywane, w sensie, nie wiem, nie wyglądają jak po jakimś zwrocie albo że ktoś w nich chodził już. Natomiast opakowanie było na pewno zmieniane. Także co jeszcze miałem zobaczyć? Również tak jak w spodniach męskich jest tutaj miejsce, żeby włożyć nakolannik. Co ciekawe, bo byłem pewny, że czegoś takiego tutaj nie będzie w damskich, a jednak do ogrodu, do sadzenia kwiatków również, albo do układania płytek oczywiście, bo ja już też kilka razy mówiłem, te spodnie również można traktować jako spodnie robocze, alternatywa dla sneakersów chociażby. Także więcej tutaj nie będę chyba omawiał. Spodnie, które mają w nazwie G P bez Pro, są tutaj na rzepy spinane. Natomiast spodnie, które mają dopisek Pro, mają nogawki zapinane tutaj na napy. Tak to wygląda. To jest taka też różnica, nie? Znaczy, jeśli ogólnie kogoś interesują różnice, to mówię, zapraszam tutaj do filmu, gdzieś jakiś link będzie, jakiś odnośnik, będzie można sobie zobaczyć, porównać, bo już o tym mówiłem. Dzisiaj już jest za zimno, żeby, żeby to dalej ciągnąć. Także bardzo fajne spodnie, bardzo ładne kolory. Jeszcze Wam tak pokażę, jeszcze raz tak koło siebie. Diesel Blue oraz Jet Black. Spodnie są w rozmiarze X S, dlatego są, chociaż ja wiem, żona ma chyba z metr sześćdziesiąt osiem, może się okazać, że będą akuratnie. Dam Wam znać, jak poszło. Może jakąś fotkę wstawię, zobaczymy. Diesel Blue oraz Jet Black. Spodnie nazywają się R V R C G P. Na koniec jeszcze sobie założę anoraka, zobaczymy jak mi pójdzie, bo tak jak mówiłem, nie ma tutaj tych otworków w rękawach. Zdejmę mikrofon. Rękawy oczywiście troszkę się podwinęły przy zakładaniu, ale tragedii nie ma. Na mnie już pora. Palce oczywiście już zmarzły, trzeba się trochę poruszać. Dziękuję za uwagę, za to, że byliście do końca. No i widzimy się przy okazji następnego filmu.